Tak. Jesteśmy na miejscu, proszę Państwa. Już mam przygotowane worki. O, nie wiem ile ich jest, ale wystarczy. No i będziemy zaglądać, żeby zobaczyć, czy oby na pewno jest dobrze z pokarmem i no i żeby zabunkrować. Tym razem jestem przygotowany, mam dymek, więc najpierw sobie rozpalę. O. Pszczoły pewnie nie będą zadowolone, jest chłodno, zmienna pogoda, pada. Padało parę razy przez chwilę, takie przelotne właśnie deszcze. Więc to na pewno nie jest dobry czas, żeby gdzieś tam grzebać po gniazdach, dlatego nie będę. Nie będę szukał czerwiu. Eee, chcę tylko spojrzeć z brzegu, jak wygląda stan pokarmu. Odsunąć podkarmiaczki od gniazda, dać zatwór i tak zostawić rodziny jeszcze jakiś czas. Później szukać tylko pogody, pogodnego dnia, żeby wszystko dymić. Wiem, że jest tylko parę osób, które się interesują w sumie, jak to u mnie się rozwija. Macie tutaj niepowtarzalną szansę obserwować, jak to właśnie jest od zera zostać pszczelarzem. Tematu nie odpuszczam. A, stąd uciekałem, to tak trochę dziwnie jest to zrobione, bo tutaj uciekałem, tak mnie gryzły. No ale to nic. Zaraz poskładamy. Takie dziury pozostawiałem, kurde. Ale tutaj pszczoły dużo było, więc zresztą wychłodzenie gniazda też dobrze. Też dobrze już teraz by zrobiło, bo matka tutaj na pewno czerwiła. A jak poczuje chłód, to, to jest szansa, że przestanie. Jedzonko przeniesione. No jeszcze jakaś pierzga. Nie wiem, czy one pierzgę przenoszą, czy nie. Bo tutaj ramka... Nie, dwie komórki tylko z pierzgą. Ale nie wiem, czy one pierzgę przynos- przenoszą, czy nie. Dobra, jeszcze daj tego dymu. O, tylko. O, się sypie pszczoła na ostatniej ramce grubo, grubo.
Nie wiem, czy tu nie za mało, kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu patrzę, że grubo tej pszczółki na tej ostatniej ramce. A ile jest miodu? E, nie ma tragedii. No tutaj z tej strony słabo z miodem. No i tutaj połowa za, więcej jak połowa za sklepiony. Tak więc... Ale to ostatnia ramka, no. Sprawdźmy jedną jeszcze. Trzeba jeszcze rozlać im po dwa litry. Grubo pszczoły. Pokarm do dołu. Nie. Nie do dołu. No tutaj trzeba dać pokarmu. Kurde, zeszytu nie wziąłem. Ale to będzie wszędzie podobnie, podejrzewam. Albo jeszcze przed zimą jedną ramkę cofnąć się zostawić, nie? Kurde, wszystko zalepione elegancko. To jest ostatnia ramka już. Jestem bardzo ciekaw, czy one mają lepiej tam zmagazynowane. Ciężka rama, ta nabita. Ło. Tylko po czerwiu zostało. A tutaj wszystko jest ładnie zalane. Ale trzeba dać będzie. Jak... Może wezmę. Dobra, dalej nie grzebiemy. Czerwiu nie widać. Może tam jeszcze jakiś, jakaś mała, mały kłębuszek jest w środku. Tak mi się wydaje, że one po prostu z ostatnich ramek niosą tam, gdzie się czerw wygryza. Dlatego to jest jak jest. Że z ostatnich ramek trochę tak ubyło dużo. Ale też tej pszczoły jest sporo, więc jeśli tam jest czerw, to też tego pokarmu na pewno idzie. Dni nie ma lotnych, jest zimno, deszcze teraz zaczęły coś padać. No i nie ma co tutaj więcej ściemniać, proszę Państwa. Jakoś tak oto zrobimy. <laughs> Na tym roku jakieś gazety, kartony, dobrze było.
Tutaj nie wiem czemu tak zostawiłem. Można by było przesunąć. A jak ciągną dziką zabudowę, to nic. A, bo tu kurde belka niepotrzebna. No ale teraz jak już zrobiły, to niech będzie tak jak jest. O, tak o zostawię. Później jeszcze tylko tutaj jakiś tam styropian może tam. No i tutaj opcja taka, że przesuwamy całość. To tutaj mamy okazję zobaczyć dymku trochę. Zobaczyć ramka po ramce. Oczywiście nie będę jakoś tam wyjmował. Staram się to jak najszybciej zrobić, uważając na matkę. Powinno to być zrobione dawno, ustawione gniazdo do prawej, ale jakoś przeoczyłem. Ramka skrajna do samego dołu nawalona. Pszczoły mało na tej ramce. Można by było ją za zatwór może położyć. Mało tutaj pszczoły, dlatego ta ramka pójdzie za zatwór. Ile będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na siedem mogło być. One sobie przeniosą. Ciemna ramka, nie widać, ale chyba nie ma czerwiu tu. Mało pokarmu. Albo nie odkładały na tej jasnej może. Zobaczmy tą. No tutaj więcej. To jasno wywalić? Nie, zakarmić.
Nie ma czerwiu. Tak więc tutaj trzeba by było wziąć i dymić. Jak będzie tylko pogoda. Jest matka. Czerwiu brak, dobrze. Tej stara matka już jest, ona już dwa sezony liczy. Na następny rok może wymienią, albo ja wymienię. Zobaczymy, co ona pokaże nam. I tutaj też jest pokarmu sporo. Czerwiu brak, dobrze. Ok, gniazdo przesunięte. Jeszcze jedna ramka. Jedna ramka wycofana. Poczekać, aż one przeniosą. No i zakarmić tak samo jak i tamto. Czyli tutaj na kilogram cukru to się nie obrażą. No i ta ostatnia pełna też czuć po wadze, nie wyjmuję już. Co mamy tu dobrego? Pokarm przeniesiony, pusta rameczka. Odsuniemy zatwór. O, ramka z pokarmem. Pszczoły nie za wiele na pół ramki, ale kolejna, na kolejnej trochę więcej. Nie no, już teraz nie będę cofał, ramka nabita, niech siedzą. Na ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na siedmiu. Dobrze. Co tu się wydarzyło? Jakieś jajca. Jajek berety. Ramki puste. Sunąć. O, tutaj pokarm niewybrany. I tutaj pokarm niewybrany. Pszczoła jest. Przez podkarmiaczkę nie chcą zabrać chyba.
Albo pełne są. Sprawdźmy jedną ramkę. Nie. Pełna nie jest. Nie, zalana do dołu. Ale zasklepiona nie za wiele, nie? Może za mało pszczoł jest, żeby to obrabiać. Nie wiem, ale pszczoły jest, ja je zostawię. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na sześciu. Nie przynoszą, może nie ma gdzie przenieść, nie wiem. Zatwór jest, a ta ramka przyniosły czy nie? Zatwór z kartonu takiego grubego jest najlepszy, kurde. Muszę porobić takie. No jeszcze nie przyniosły wszystkiego. Pewnie pełne są. O, pszczółki nabite. Zostawiamy, myślę, w spokoju, tu nie ma co świrować. Myślę, że są zakarmione odpowiednio. Zostawię to w ten sposób, dzięki czemu będę wiedział, że tu przy karmieniu, że tu jest dobrze. Nie trzeba lać, może tam jedynie pół literka czy coś tam, żeby wszystkie miały. Hmm. Ta, a jak ty teraz zrobisz? Co zrobisz? O. Nalane ostro. Zostawić. Kurwa, co ty robisz? Boże, człowieku. O, to, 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 to. O, to, to tutaj nie trzeba. No, tam gdzie ramki za zatworem, tam nie trzeba będzie lać. Nie przenoszą. Czyli pełne. Ta. Dosyć.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I chyba będzie ok, bo tu kurde pszczółki widzę jest trochę. O. O człowieku, nawet nie wyjmuję. Ciężka rama ostatnia i pszczoła jest, czyli tutaj nieźle to wygląda ten, ta rodzinka. Jest nadzieja. Zamykamy. Tutaj też nie trzeba, podkarmiaczkę do boku, żebym się nie pomylił. Mhm. Też nasyto. Nie pobrały z ramki, więc robimy. A pszczółki jest też dobrze. Mhm. Brzydka ramka mi się uchowała. Się wymieni na wiosnę. No i najsłabszy odkład. Kogut potwierdza. <clears throat> Zobaczmy, jak ten odkładzik. Pusto. Nie ma pszczoły. Na ostatniej. Jeszcze cofnąć trzeba będzie chyba. Przecież tutaj siedzi już. Nie tak mało. Zostawmy, ja bym tutaj jeszcze dolał. Z półtora litra. I wszystko.
I dobrze, proszę Państwa, akcja podkarmiania zakończona. Na ten rok to było takie podkarmianie korygujące, że tak powiem. Po prostu tam, gdzie było prawdopodobnie więcej czerwiu, tam troszeczkę więcej ubyło pokarmu, że jeszcze potrzebowały zużyć. <clears throat> No, tak więc yy, tyle poszło mi na wszystkie ule. Tutaj do Krzysia też lałem i teraz, i wcześniej, yy, więc na wszystkie piętnaście uli yy, dałem sto trzydzieści, tak, sto, sto trzydzieści kilogramów yy, cukru w tym roku. I tutaj odkłady, no to tam chyba z dwa razy kupiłem piętnaście kilo ciasto, yy, więc trzydzieści kilo ciasta, nie? Łącznie to by było, nie wiem, między siedemset a dziewięćset złotych. Nie, gdzie? Jak ja cukier kupiłem po trzy złote. <laughs> No, tak więc tylko czterdzieści kilo kupiłem. Yy, niestety drogo, ale tak wyszło. W następnym roku miejmy nadzieję, że będzie więcej miodu, bo ceny pewnie i nie spadną, bo coś w Polsce nie spadają te ceny. Jak się wepną wyżej, no to już nie chcą spaść jakoś. Mimo że wszystko wskazuje, że powinny spadać, to, to u nas zostają i nikt nic z tym nie robi. Ja z tym coś zrobię, kurwa, cukier będę swój produkował z jabłek. Proszę mi wybaczyć, bo się wkurwiłem trochę, ale już wszystko jest ok. Tak więc, proszę Państwa, pszczoły już teraz tylko pobiorą, będą zebrane podkarmiaczki, zbunkrowane będą pszczoły i yy, ostatnie co, no to będzie odymienie apiwarolem, ale to w następnym miesiącu, bo w listopadzie to raczej nie będzie pogody już. U mnie to zawsze jest wcześniej zima, a tam apiwarol już nie pamiętam, piętnaście albo dwanaście stopni potrzebuje. No.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.